Siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Sulvay. Mogę mieć trochę inny głos, to tylko dlatego, że może jakieś pół godzinki, może nie, jakieś 10 minut temu wstałem, tak? Jest sobota, 7:30 wieczór, ja się przespałem przed tak naprawdę nocką, więc zapraszamy, mamy Warcrafta, tak jest.
Jak dotąd nieźle ci idzie, ale najważniejsza próba jeszcze przed tobą.
Byłem ciekaw, kiedy się w końcu pokażesz.
Mam pilnować, byś wypełnił swoje zadanie, człowieczku, a nie wykonywać je za ciebie.
Dotrę do studni słońca bez twojej pomocy.
Bądź ostrożny. Studnia jest źródłem mistycznych energii. To jej elfy zawdzięczają swe nieśmiertelne moce. Łatwo się nie poddadzą.
Jak sądzisz, podejrzewa, że mi pomagałeś, nekromanto?
Jestem pewien, że sporo podejrzewa. W jego naturze leży zawsze spodziewać się najgorszego. A teraz przygotuj się. Zbliża się godzina mojego zmartwychwstania.
Tak, jak słyszeliście, tutaj takie... Okej, jesteśmy z powrotem, mam nadzieję, że wszystko się nagrywa. Tak, nasz nekromanta będzie z martwych wstawał w tym odcinku.
Taka jest wola cienia? Mów, głupcze! To mi się bardziej podoba.
Dobra, co musimy tu zrobić? Jak główne misje jest pokonaj strażników Studni Słońca. Jak widzieliście, tu są 4 granitowe golemy, które będzie ciężkie naprawdę ciężkie do pokonania, więc będziemy musieli Tu mi chyba dźwięki... Zamknij ryj! Dobra, jest chyba najprawdopodobniej najlepiej, już naprawdę nie mogę lepiej zrobić. I już tutaj powinniśmy...
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Nie, na początku trzeba...
Zapomnieliście o nas, nędznicy?
O ja.
Baszano Falortalach!
Jest taka wytrwała. Przypomina mi ciebie, rycerzu śmierci.
Milcz, przeklęty duchu. Ostrze mocy jest chłodne.
A fuck. Dobra, trochę tutaj... Musimy stracić... Kurwa, co się ta muzyka tak podgłasza do chuja pana? Bez przesady, no. Okej, dobra.
Zostaliśmy zaatakowani!
To Jezus Maria, no chyba nie dopasuję tej głośności nigdy, nie, naprawdę. Okej, jest dobrze. Mam nadzieję taką.
Mów, głupcze! To mi się bardziej podoba.
Już nawet nie wiem, skąd oni tutaj przychodzą, bo tak naprawdę nie mają możliwości skąd przychodzić.
Nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Tutaj co? Tutaj tylko golemy. No na razie do tych golemów nie będę podchodził, bo to będzie
Nareszcie.
Lordzie Arthasie, ta elfka będzie próbowała przywołać posiłki.
głupie.
Wypatrujcie ich gońców. Żaden nie może się przedrzeć.
Badania zakończone.
To jest zadanie dodatkowe, czy możemy, nie powinniśmy, to znaczy inaczej. Nie... <laughs> Co ja chciałem powiedzieć?
Uważaj!
Jest.
Pragnę jedynie słów.
Dobra, musimy tutaj zrobić więcej zikuratów, bo jak zrobimy więcej zikuratów, na pewno obrona będzie lepsza. Więc całą moją kasę teraz wydam na zikuraty. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Mam nadzieję, że tak. O, dobra, bo...
Nie mogę tego
Bam!
Lordzie Arthasie, Sylvanas wysłała gońca do Silvermoon.
Aj! O kurwa.
Elfy wkrótce przyślą dodatkowe oddziały.
Mów, głupcze!
Potrzeba więcej złota.
Czarna cytadela to Co jest, kurwa?
Czas wykorzystać gargulce, które przywieźliśmy z Northrend. Bestie będą czyhać na gońców przy głównym gościńcu.
No, jak widzicie, dostaliśmy 4 gargulce. Ale nie mogą dojść. Najprawdopodobniej nie wiem, gdzie nie mogą dojść te gargulce, tak. Rozstawimy te gargulce najprawdopodobniej. Czekaj, od tej pory w gard możesz tworzyć gargulce. Dzięki bardzo za taką fajną informację. Na pewno z nich skorzystam, bo są dobrymi jednostkami latającymi. Dobra, no i co?
Uważaj!
No i zmierzamy powoli tej studni, tak?
Ostrze mrozu jest głodne.
Tak naprawdę nie pamiętaj tej misji, więc no, naprawdę dręczy mnie to, bo w słuchawkach mi to tak buczy, że to jest masakra. A nie wiem, jak wy to będziecie słyszeć. Pewnie wy będziecie mieli to za cicho, jak zwykle, no ale...
Co znowu?
O kurde, no. Dobra, będzie okej teraz, już nie zmieniam. Może będzie, no to poprawię w następnym odcinku, jak nie będzie za cicho albo za głośno słychać. Tego szumienia nie naprawię, bo to jest coś złego z moim komputerem, a nie ze słuchawkami, z mikrofonem i tak dalej, i tak dalej.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Także dobra, jedziemy tutaj.
To mi się bardziej podoba. Ach, nareszcie.
Następny goniec za. What the fuck?
Nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Okej.
Ach, nareszcie.
Co, no jedziemy powoli w
Badania zakończone.
Ostrze mrozu jest głodne.
stronę naszej...
Ostrze mrozu jest głodne.
The fuck? Ja się tam boję chyba iść. Chociaż... Nie pamiętam. O kurde.
Nareszcie.
Ja nie pamiętam tej misji. Za cholerę jej nie pamiętam.
Ach, nareszcie.
Gra, tak jak mówiłem na początku, Warcrafta dałem bardzo
Modernizacja zakończona.
To mi się bardziej podoba.
dawno temu, więc... I udało się wykonać... What the fuck? A! Czekajcie, co? Czekajcie. To zabiłem każdego.
What the fuck? Okej, no whatever.
Nareszcie.
Jeden ciul, tak naprawdę.
Oddam życie za Ner'zhul. Tak.
No nie, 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 to masz robić.
Nie mogę. Może wola twoja.
Twierdza. Jest rzeźnia.
Mój rozkaz.
Ciekawe, czy będzie można plagustwa robić. Jak będę mógł robić plagustwa, to wygrałem to tak naprawdę.
Zostaliśmy zaatakowani!
Nie będzie jakiejś cięższej rzeczy.
Mów, głupcze. Ach, nareszcie.
Wycofujemy się, wycofujemy się.
Nareszcie.
Gdzie mam przelać swą krew? Może będzie wola twoja. Tak, panie.
Co znowu?
Oddam życie za Ner'zhul. Jak każesz, panie.
Uważaj! To mi się bardziej podoba. Ach, nareszcie. Chwała pladze.
O kurde ty. Teraz tak patrzę, to to może być cięższe niż myślałem.
Nareszcie.
Tak jak mówiłem, kampania się dopiero zaczyna robić trudna.
Czekają cię wieczne męki.
Także...
Potrzeba więcej złota.
Czemu tutaj jeszcze
Mów, głupcze. Uważaj.
żadnego ataku nie ma władowanego?
Nareszcie.
Boom.
Gdzie mam przelać swą krew?
Potrzeba więcej złota.
Ale nie, idź po to złoto w takim razie.
Przywoływanie.
Mów, głupcze.
Tą bitwę wygrałem, ale...
Twój ból będzie nieopisany.
Ach, źle. Tą bitwę, tak jak mówię, wygrałem, ale nie wiadomo, co będzie z wojną, tak jest.
Przywoływanie.
Co znowu?
<laughs> Dobra, te gargulce na pewno nam się już tutaj przydadzą.
Przywoływanie ukończone.
Czy ja mam tutaj wjeżdżać? Nie, nie muszę chyba. Dobra.
Przywoływanie ukończone.
Bardziej one mi się tutaj przydadzą.
Mów, głupcze. To mi się bardziej podoba.
Uhuhu, fontanna many. To dobrze wiedzieć, naprawdę, to dobrze wiedzieć, że jest fontanna many.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Czego sobie życzysz, panie?
Bam. Bam. Dobra, stawiamy tutaj, tu i tu.
Jak każesz, panie?
A, bo nie, będzie lepiej, jeżeli tutaj to postawimy.
Uważaj! Co znowu?
Nie mogę, no kurde, no kiedy mi dadzą takie naprawdę prawa do robienia fajnych jednostek, bo już mam coś po prostu, no,
Modernizacja zakończona.
Uważaj!
granie jakimś syfem. Tak naprawdę to jest syf.
Mów, głupcze.
Ale dobra, jedziemy. Nie ma co tu płakać, po prostu napierdalamy.
Nareszcie.
<clears throat> Jedziemy w atak tych i tych, bo to dam do biesów podziemi, gargulce i lodowe żmije, tylko że lodowych żmij jeszcze nie mam. To jest coś takiego jak Bloodlordy w StarCrafcie drugim.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Ostrze mrozu jest głodne.
Także zastanawiam się, czy StarCrafta drugiego nie kupić.
Nareszcie.
Naprawdę chciałbym mieć tą gierkę.
To mi się bardziej podoba.
Przywoływanie
Nie, dobra, poczekamy tutaj na to.
Nareszcie.
Przywoływanie ukończone.
Bum, bum. Bum, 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 bum.
Potrzeba więcej złota.
<laughs> Można na przykład wziąć tak, bum. Bum, bum. Bam. Dobra. <clears throat> Nie mam dużo kasy, więc będę na razie szedł w gole. Gule, gole, gule, gale, gule. Tak.
Uważaj! To mi się bardziej podoba.
Weźmiemy sobie ten pierwszy zespół. Muzyka mi tak buczy, że normalnie... What the fuck?
Ostrze mrozu jest głodne. Nareszcie.
Badania modernizacja zakończona.
Dobra, sprowokuję trochę tych jednostek, żeby na mnie podeszły. Już tutaj muszę się wycofać jak najszybciej, żeby mnie te wieże nie biły. I mamy jednego rycerza.
Ostrze mrozu jest głodne.
I tak postanowiłem to zrobić, bo jest dobrze, jest po prostu świetnie. W tym momencie i jedzie Feniks i mam jednego biesa, żeby go ściągnąć na ziemię. Czy mi się to uda? Będę musiał dobre mikro tutaj wykonać z mojej strony. Dobra, nie, na razie cofniemy tutaj, co robią gule. Dobrze im idzie, dobrze im idzie. Wysyłamy te blokerów, bo potrzebujemy tych trochę tanków, tak? Tutaj na razie nie mam dużej opcji, żeby jak wybudowywać tanki, więc będę najprawdopodobniej musiał iść w gole i w biesy. Czy mi się nekromant... Chociaż dobry pomysł, może zbuduję dwie...
Czego sobie życzysz, panie?
Może zbudujemy dwie świątynie
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
i
Ostrze mrozu jest głodne.
spróbujemy jakoś to nekromantami i tak jak ostatnim razem żeśmy to zrobili przez...
To mi się bardziej podoba. Ach, nareszcie.
Jak to się nazywa? Przez. Zamyśliłem się, nie wiem, co chciałem powiedzieć, przez szkielety.
Mów, głupcze. To mi się bardziej podoba.
Dobra, musimy się wycofać tutaj. O, złapał mnie. Mamy jednego biesa, więc musimy to jak najszybciej...
Ostrze mrozu jest głodne.
Uciekaj, uciekaj, chłopie, uciekaj.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. To mi się bardziej podoba.
Okej. Cofamy się i...
Ostrze mrozu jest głodne.
Musi paść ten rycerz i od razu przebiegamy wtedy w Feniksy, tak jest. Ale nie, Feniks nie jest taki...
Nareszcie.
Bierz, łap go, łap go.
Czekają cię wieczne męki.
Niewierni przełamali naszą obronę.
Mów, głupcze. Będziecie cierpieć.
Okej. Więcej biesów na pewno, tak. Więcej biesów, to nam na pewno biesy się nam jakoś w tym wypadku naprawdę przydadzą. Tutaj naprawdę będziemy musieli trochę pojechać w defense, bo jak nie zawoluje się... Zrobię wallina. Tak, będę walił w wallina, bo jak się nie zawallinuje, to będzie lipa.
Gdzie mam przelać Północny.
Oj, źle zrobiłem. Przynajmniej część tych... Tego budynku nie będę leczył, bo go tu nie chcę, tak. Szczerze powiedziawszy. Dobra, wracamy. Wallin dobrze jest zrobiony. Mam nadzieję, że z żadnej strony teraz nie będą mogli się przedostać do mojej bazy.
Uważaj. Nareszcie.
Więcej biesów, więcej biesów potrzebuję, więcej biesów. I wybudujemy tą jedną świątynię, tylko poczekamy
Czego sobie życzysz? Jak każesz, panie?
na surowce. Tak, tu jest jedna ekspansja, więc możemy tą ekspansję jak tutaj zniszczymy, tylko tą wieżę, a tam naprawdę jest, jak widzieliście, ciężko przejść. Będziemy mogli tam wbiec i wziąć tą ekspansję.
Nie mogę tu przyjąć.
Nie mogę
Już kurwa. Dobra, bierzemy to szybko. Tutaj. Czemu to się nie robi?
Mów, głupcze!
Przywoływanie ukończone.
Uważaj! Ostrze mrozu jest...
Dobra. Jeszcze raz z więcej
Przywoływanie.
To mi się bardziej
biesów
Przywoływanie ukończone.
podoba.
pod ziemi powinienem zrobić trochę goli. Guli, goli.
Przywoływanie ukończone.
Co jest? Zobaczmy, czy mam mikrofon włączony. Mikrofon włączony, najprawdopodobniej wszystko jest super. Tak bym chciał, tak. Wszystko jest idealnie, moi drodzy.
Co znowu?
<clears throat> Dobra, siadamy tutaj przed mostkiem.
Nareszcie.
Tutaj nie będę ratował tę wieżę duchów, bo to nie ma sensu, naprawdę. Że ona jest wysunięta, to jak oni będą to atakować, to te nie będą biły, więc... Dobra, jeszcze jeden tutaj jest bez. Więc poczekamy do wejścia.
Potrzeba więcej złota. Potrzeba więcej złota.
Uważaj! Ostrze mrozu jest głodne.
Zbieram sobie jak najwięcej kasy. Ile to zostało? Kurde.
Nareszcie.
Czekajcie, zmikruję to za pomocą...
Co znowu?
No nie, to nie był dobry pomysł.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Ach, nareszcie.
Modernizacja zakończona.
To mi się bardziej podoba.
Przywoływanie ukończone.
Twój ból będzie nieopisany.
Leją, beją. O kurde!
Nareszcie.
Spierdalać, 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 spierdalać.
Modernizacja zakończona.
Ach, nareszcie.
Okej, dobra, poczekamy tutaj. O, idziemy w tego BS-a. I tutaj chyba w Nekromanta pojedziemy, tak. Dobra. Czyli to, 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 bum. Okej.
To mi się bardziej podoba.
Będziemy chyba tak, będziemy zmuszeni podchodzić, bić trochę i uciekać, bo nie ma chyba innej opcji.
Czekają cię wieczne męki. Będziecie cierpieć.
Rozwalę, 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 rozwalę.
Ach, nareszcie.
Jest. Dobra, rozwaliłem. To, co chciałem zrobić, zrobiłem.
Nareszcie.
Ale już tu trzeba się cofać naprawdę. Za dużo mają tych Feniksów, naprawdę.
Ostrze mrozu jest głodne.
O, czyżby już się nie wycofali?
To mi się bardziej podoba. Teraz ostrze mrozu.
I jest.
Twój ból będzie nieopisany.
Złapaliśmy tak naprawdę ich. Chociaż oni mi złapali.
Nareszcie.
Nie ma takiego bicia, co
Teraz ostrze mrozu.
to jest piękne po prostu.
Mów, głupcze.
To jest po prostu piękne.
Ostrze mrozu! Uderzaj!
Okej, dobra, super. Rozwaliliśmy większość ich armii.
Ach, nareszcie.
Teraz w takim momencie byśmy musieli zbudować więcej
Co znowu?
jednostek blisko bijących z mele, czyli z ręki i tak dalej.
Mów, głupcze. To mi się bardziej podoba. Ach, nareszcie.
Działających tak naprawdę.
To mi się bardziej podoba.
No chodź, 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 chodź.
Czekają cię wieczne męki.
O, już następny.
Nareszcie.
Naprawdę bym się cieszył, jakby do mnie tylko podszedł.
To mi się bardziej podoba.
Złap go, złap go, złap go. Jest, jest!
Za króla Lisza!
Nie będziemy bili się przy wieży. Czy jest dobrze? Jest dobrze teraz.
Ostrze mrozu jest głodne.
Jeden z gargulców obrywa niemiłosiernie.
Uważaj!
Ale to już nic nie zmieni, przegrywacie, ziomy.
Ostrze mrozu! Uderzaj!
Bam.
Nareszcie.
Dobra. Wysłali tutaj najprawdopodobniej w całą swoją armię, że teraz jest moment, żeby to zaatakować i wygrać to. Znaczy wygrać, co ja gadam.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Nie wygrać, tylko żeby cofać się, cofać, cofać, cofać.
Ostrze mrozu jest głodne.
Straciłem gargulca, fuck. Nie za fajnie.
To mi się bardziej podoba.
Dobra, staniemy sobie tutaj.
Ostrze mrozu jest głodne.
Mamy 700 golda, więc zrobimy tak to. Zrobimy tutaj atak.
Potrzeba więcej złota.
I jednak więcej złota.
Jaka jest wola cienia?
Dobra. Mam nadzieję, że teraz armia jakoś więcej zrobi damage'a.
Mów, głupcze. To mi się bardziej podoba. Ach, nareszcie.
Moim zdaniem dobrze zrobiłem, że pojechałem w tę nekromantę, w tego jednego przynajmniej.
Ostrze mrozu jest głodne. Ach, nareszcie.
I szybko, szybko, szybko to rozwali tą wieżę. Teraz już szybko powinna ona paść.
Nareszcie. Czekają cię wieczne męki.
I...
Za króla Lisza!
A! Kurde, nie wypał. Nie wypał, nie wypał. Nie wypał, nie wypał, nie wypał, nie wypał, yo.
To mi się bardziej podoba.
Nie wypał, nie wypał, nie wypał, nie wypał, yo. Możesz tutaj cofać się.
Ach, nareszcie.
Czemu to What the fuck? Czemu oni mają jednostki z elfów i jednostki z ludzi?
Ostrze mrozu jest głodne.
<laughs> Trochę głupie. Moim zdaniem.
Będziecie cierpieć. Ach, nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Czarami wolę ratować gargulce, bo gargulce są droższe i tutaj wieża nas harasuje, ale to nic im nie da, nie da już nic.
Teraz ostrze mrozu.
Jest po was, ziomy.
Badania zakończone.
Dobra. <clears throat> 250 ciulniemy sobie tak i ciulniemy sobie... Tak jest.
Co znowu?
Szybko ten budynek musi paść, bo jeżeli go nie zabijemy... Nie! Nie, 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 nie. Jest.
Ostrze mrozu jest głodne.
O, już dwa są złapane.
To mi się bardziej podoba. Ostrze mrozu jest głodne.
Jebci.
Będziecie cierpieć. Ostrze mrozu uderza!
Po prostu harasować do końca, do końca. Cały czas wysyłamy jednostki, zaraz będziemy mogli budować gargulce, tak naprawdę już.
Modernizacja zakończona.
Jest. Czyli jeszcze gargulce nie są drogie, ale są dobre.
Te.
Mają 48 damage'a w porównaniu do innych jednostek, mają dużo damage'a, tak jest.
Co znowu?
Okej, jedziemy tutaj.
Nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Ściągnąłbym tego jednego.
Ostrze mrozu jest głodne. Za króla Lisza!
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Niewierni przełamali naszą obronę.
I to jest to, o czym mówiłem. Teraz patrzcie, co się z nimi będzie dziać. Zginął ten zikurat i teraz wszystkie, tak naprawdę wszystkie moje zikuraty, które są za Willowem, tylko ten.
Zostaliśmy zaatakowani.
To mnie niepokoi tak naprawdę.
Uważaj!
Niewierni przełamali naszą obronę.
Co znowu?
O nie, nie, nie. W takim razie, jak oni przełamali naszą obronę, to my im przełamiemy też obronę.
Teraz ostrze mrozu.
Haha. No. Jak widzicie, jest super. <laughs> Dobra, są gargulce, raz. Jeszcze jeden gargulec. Z mojej strony zrobię sobie jeszcze atak do... Szybkość ruchu, czyli zrobimy szybkość. Co te gule to takie coś takie jak zerglingi tak naprawdę. No tak, jak widzę, że tutaj można szybkość ataku im
Potrzeba więcej złota.
Mów, głupcze.
zwiększyć.
Ach, nareszcie.
Na moim kanale w polecanych jest taki jeden kanał Emil StarCraft.
Twój ból będzie nieopisany.
Oglądajcie tego typa. Jeżeli nie wiecie, co to jest StarCraft, a chcecie się nauczyć grać w StarCrafta, to posłuchajcie, jak on komentuje jego filmiki. Naprawdę dobrze mu to wychodzi moim zdaniem. Ja nigdy nie grałem w StarCrafta, mam nadzieję zacząć.
Ostrze mrozu!
I po prostu przez jego filmiki dużo się nauczyłem tak naprawdę. Uczyłem się... Nie nauczyłem się grać, ale nauczyłem się tak jakby podstaw, czego nie robić, jak zacznę grać.
Głupcze. Teraz ostrze mrozu.
<laughs> Także nudzi wam się, zapraszam do jego kanału.
Ostrze mrozu jest głodne.
Nie będę chyba przejmował, albo skorzystam tak naprawdę. Naprawdę, tak. Szybko tutaj przemieszczamy jednostki. Bam.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Dobra. Jak atak? Plus 1 do ataku, plus 2 do ataku dla jednostek naziemnych.
Badania zakończone.
Gargulce 3.
Uważaj!
Jest ok. Przejmiemy sobie tylko tego. Tutaj bum, bum.
Znowu. Twój ból będzie nieopisany. Nareszcie. Ostrze mrozu uderza!
O co chodzi, o co chodzi? O co chodzi tu? O co chodzi tu? O co chodzi, o co chodzi tu?
Ostrze mrozu jest głodne.
Naprawdę będziemy mogli już wchodzić do tych granitowych golemów, to było takie łatwe.
Nareszcie.
No, tylko naprawdę ten Wallin był najtrudniejszy tutaj. Tak.
Naprawdę.
Zostaliśmy zaatakowani!
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Czego sobie życzysz, panie? Tak, panie. Jak każesz, panie?
Potrzeba więcej złota.
Mów, głupcze, to mi się bardziej podoba.
Dobra, wyczyścimy tutaj, żeby nie mieli wizji. A chociaż to jest komputer, więc nie wiem, czy to coś da. Mam nadzieję.
Badania
F1,
Nie będzie.
zakończone.
2, F.